Dzień dobry, dzisiaj mega wyzwanie. Chcę omówić zadania stechiometryczne z udziałem mola w 3 minuty. Ile gramów wodoru powstanie w reakcji 12 gramów tlenu, aby powstała woda? Więc skoro wiemy, że mamy tutaj jakąś reakcję, bo coś z czymś reaguje i coś powstaje, w takim razie musimy napisać równanie. To równanie należy również zbilansować, bo inaczej zadanie będzie źle. Zatem zbilansujmy. Dwa atomy, dwa atomy, zgadza się jeden, a tu dwa, no to tutaj duża dwójka, zmieniły nam się zbilansowane. Co teraz zrobimy? Mamy dwie linie. Nad naszym równaniem będziemy pisać to, co wynika z równania. A co wynika? Wcześniej, jak mówiliśmy o stechiometrii na poziomie unitów, mówiliśmy dwie cząsteczki, a teraz mówimy 2 mole cząsteczek, czyli mamy 2 mole H2. Tu mamy 1 mol, a tu mamy 2 mole H2O powstają. I teraz drugą linię, czyli druga linia jest z zadania. Czytamy jakąś daną i szukaną. Ile gramów? Ile gramów to x. Czego? Wodoru. Szukam w naszym równaniu wodoru, mam i pod nią wpisuję x gramów. Jest to bardzo ważne, żebyście powiedzieli, czego szukam, bo tu mogą być, pamiętamy, że mol mogę przeliczyć na gramy, decymetry i cząsteczki. Diagram z molem, o tym zrobiłam jeden ekspres. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to musisz wrócić do pojęcia mola i do przeliczania. To są dwa filmiki 3-minutowe. Następnie wodoru powstanie w reakcji 12 gramów tlenu. 12 gramów ma być tlenu, szukam tlenu, jest tu, pod nim podpisuję 12 gramów. No w takim razie, moi drodzy, czy o wodzie coś? Nic? No to w ogóle absolutnie ona mnie nie interesuje. Dlatego, że te zadania robi się na zasadzie proporcji, przyrównując do czegoś, do przepisu, czyli 5 słoni waży tonę. To jest przepis. 2 jajka na jedno ciasto. To jest przepis. 2 mole z jednym molem. To jest przepis. No to w takim razie zobaczmy. Tu mamy gramy, tu mamy gramy. Musimy te mole nasze przeliczyć na gramy. 2 mole wodoru, czyli mamy tutaj 4 gramy. Tlenu mamy 1 mol O2 to 32 gramy. Mamy wszystko, moi drodzy. Zobaczmy. Jeżeli 4 gramy wodoru Reagują z 30, możemy zamiast słowa reagują, możesz dać tu myślnik, 32 gramy tlenu. To druga linia to jest zawsze to jest to przyrównanie do naszego przepisu, to x gramów wodoru reaguje z 12 gramami tlenu. Proporcja, robimy to na krzyż. Przypominam, że tam, gdzie jest x na przekątnej, to po przekątnej będzie w mianowniku, a to, co mamy tutaj, czyli 4 gramy razy 12 gramów, tu też są gramy, proszę zobaczyć i wychodzą nam gramy. Oczywiście, że my możemy mieć tutaj nie tylko gramy, ale możemy mieć decymetry sześcienne, jeżeli chodzi o, możemy mieć pomieszane tu gramy, a tu decymetry sześcienne. Ideę Wam zaszczepiłam, ale zrobię o tym dłuższy film, bo zadania stechiometryczne to jest proste, ale trzeba temu poświęcić troszkę uwagi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.